Cześć, witam Cię w przestrzeni kart Tarota. Pamiętaj proszę, że jest to y, rozkład kolektywny. Jeżeli czujesz, że ten przekaz nie odnosi się do Twojej sytuacji życiowej, to po prostu może nie być dla Ciebie. Będzie to rozkład na pełnię księżyca siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego dla osób spod znaku wagi. Waga. Przekaz na YouTube. Waga. Pełnia księżyca to jest taki czas kulminacji emocjonalnej i czas ujawniania ukrytych aspektów. I to będzie rozkład na pięć kart, co osiągnąłem do tej pory, to znaczy od nowiu do pełni, co udało mi się zamanifestować, co należy uwolnić ze swojego życia, czyli czego się pozbyć, aby zrobić miejsce na nowe możliwości, co zyskuje jasność, czyli obszar życia, który stanowi bardziej, staje się bardziej przejrzysty i zrozumiały, jakie nowe kroki, jaki następny krok mogę podjąć i wskazówka od Wszechświata. I to jest waga, rozkład dla osób spod znaku wagi. Waga. Pełnia księżyca. Jest jakieś nowe działanie w obrębie finansów, w obrębie w ogóle jakby życia. To mogą być inwestycje finansowe, to może być każde nowe działanie, nowe relacje, nowe przedsięwzięcia. I jest jakby wycofanie się z tego działania, bo coś było, jakby okazało się trudne, więc się tutaj waga wycofuje, ale jakby zbiera siły emocjonalne, mentalne i fizyczne i ponownie jeszcze próbuje ten nowy projekt rozpocząć. Jeszcze raz w niego wchodzi. Tak się tu pokazuje, ale zobaczmy, co waga osiągnęła do tej pory od nowiu do pełni. Waga. Świat. Co waga powinna uwolnić ze swojego życia, zostawić? E, arcykapłan. Co zyskuje jasność? Hmm, diabeł. Jaki może być następny krok? Siedem monet i wskazówka od Wszechświata.
Osiem kielichów. Czyli tak, co waga osiągnęła, co ma uwolnić i co zyskuje jasność, to są jakieś bardzo ważne etapy w życiu wagi, bo tu mamy y, duże arkana. Mamy świat, mamy y, arcykapłana i mamy diabła. Więc te aspekty są bardzo ważne. Tutaj to są takie nawet lekcje życiowe w tym momencie dla wagi. Więc y, polecałabym podejść do tego poważnie, do tych aspektów, bo to są naprawdę duże, duże sprawy w życiu wagi. Takie naprawdę, takie etapy, bardzo ważne etapy. Więc co waga osiągnęła? Waga osiągnęła, zamyka jakiś dotychczasowy cykl życia. Tu jest sukces. Tu jest sukces. Są osiągnięcia, jest zadowolenie, jest pełnia. Waga to zamyka i będzie właśnie, bo tam nam się pokazał nowy początek, czyli waga zamyka w tym momencie, zamknęła, żeby po prostu zrobić ten nowy początek, coś nowego zacząć. I zobaczmy, co tu ten świat jeszcze nam pokazuje. Czyli domyka się w życiu wagi bardzo poważny etap życia. To może dotyczyć sfery emocjonalnej, sfery miłości. Tutaj się coś domyka, zamyka, aby otworzyć się na coś nowego. To mogą być pozytywne zakończenia, które na przykład wiążą się z jakąś takim wyższym poziomem w relacji, w miłości, ale mogą być to też również pożegnania. No to coś takiego się pokazuje. Co waga ma uwolnić ze swojego życia? Arcykapłan. Arcykapłan to jest małżeństwo, to jest unia, to jest połączenie, to jest rozwój duchowy. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Co ma uwolnić? To może być kompletnie nowa pasja, namiętność, jakiś romans. Czy to waga ma zostawić ten romans, czy, czy po prostu to jest coś nowego i pójść za tym? No jest tu jakieś takie połączenie, partnerstwo, jakaś, jakaś um, wyjątkowa fascynacja, wyjątkowa pasja, wyjątkowa miłość. I ona może przynieść rozwój duchowy w życiu wagi.
No, jest tu jakiś mocny, magiczny mężczyzna o wielkiej mocy, który tutaj jakby wprowadza energię, dostarcza energii do tej relacji. Jest tu bardzo, em, bardzo taką mocną męską energią. Może to znaczyć, że uwolnić, może trzeba w to wejść. Może trzeba to wejść, w tą pasjonującą relację. No dobrze. Co zyskuje jasność? No jest tu diabeł. Możemy y, uznać, możemy po prostu przyjąć, że dociera do naszej świadomości fakt, że może ta pasja to jest takie mocne jakby pożądanie, że aż nas uzależnia od tej drugiej osoby. Jakby wprowadza trochę zła do naszego życia. Jest tu jakiś aspekt toksyczności i być może, że waga to do wagi dociera ten fakt. Tu jest jakieś mocne pożądanie. Mocne pożądanie. Hm. Dużo tutaj się dzieje w tej relacji jakby. I jest i praca, ale też są jakieś, jakieś aspekty negatywne. I tutaj w tej relacji trzeba jakby pracować nad równowagą w dawaniu i braniu. No może to być nawet taka relacja Twin Flames. A jaki jest następny krok? Co waga tutaj może zrobić? Tutaj jakby zalecane jest czekanie. Rozejrzyj się w tej obecnej sytuacji, dokonaj jakiejś oceny, co tu się tak naprawdę dzieje i jakby na razie nie podejmuj nowych kroków. Na razie musisz jakby zrób ewaluację tej ocen-, o, ocenę swojej sytuacji.
To jest tu, jest tu jakieś połączenie duchowe, są też jakieś ukryte aspekty. Jest tu, mm, tu arcykapłanka również zaleca: czekaj, nie spiesz się, poddaj się temu doświadczeniu i, i po prostu jakby nie dokonuj na razie nowych działań. Na razie się tak poddaj, wyczekaj. Jest to taki trochę okres wyczekania. A wskazówka od Wszechświata, osiem kielichów, paź kielichów. Tu jest, tu są emocje. Świat nam wskazuje na sytuację emocjonalną, że aby może pójść za tym nowym pragnieniem serca, to ty coś musisz w swoim życiu zostawić, coś musisz pożegnać. Coś, co już jakby nie działa na korzyść dla ciebie. No, coś takiego się pokazuje. Także tutaj ważne aspekty, ważne rzeczy dzieją się w życiu wagi. Także można, jest nad czym się zastanawiać. I to jest taki przekaz dla wagi na pełnię księżyca. Mam nadzieję, że choć trochę było to pomocne. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.